Wszystkie łapy w górę. Weź ostaw tą maturę. Kartkówę wolę to niż maturę. Weź ziomek, bierz mnie za sobą. Tam, gdzie kolorowo. Chodzę do szkoły i już ze trzy lata, to piekło ciągle nade mną lata. Ma sposób, by się chronić, codziennie chorobę udawać. Wolę to niż maturę. Wolę to niż maturę. Weź ziomek, weź ziomek, zabierz mnie ze sobą, tam gdzie kolorowo. Pozdrawiam wszystkich ziomków. No i wbijamy suby. Lecimy.